Net call, slant on target, power, zero, zero, over.
Overwatch in position.
It's a dark day in our history. With this monstrous, unprovoked attack, no country is safe from their reach. For all those serving on our behalf,
Taktyczna gra F P S to gatunek strzelanek pierwszoosobowych, który kładzie nacisk na realizm, strategiczne planowanie i współpracę zespołową. W tego typu grach często wymagane jest podejmowanie przemyślanych decyzji, wykorzystywanie otoczenia, umiejętne dowodzenie oddziałem, aby osiągnąć sukces. Cechy charakterystyczne taktycznych gier F P S to realizm, współpraca zespołowa, planowanie, wolniejsze tempo rozgrywki, różnorodność taktyk. No i tutaj przedstawicielami są zazwyczaj do Escape from Tarkov, Squad, Insurgency, Sandstorm, Ready or Not, Grey Zone Warfare, Warfare, Rainbow Six Siege, Grey, no i, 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 i oczywiście Big Daddy, Arma, cała seria Arma, Arma jeden, dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jako hybrydę można dorzucić też Hell Let Loose, jeszcze Squad czterdzieści cztery do tych bardziej realistycznych. Moi drodzy, więc to jest ta, powiedzmy sobie, taka regułka. Dlaczego o tym mówię? To za chwilę w dalszej części materiału, w którym to właśnie porozmawiamy sobie o Battlefieldzie sześć i tutaj zaraz powiem wam mniej więcej, czym jest arkadowa gra F P S, bo Battlefield sześć zawsze arkadowym shooterem była, więc arkadowa gra F P S to jest określenie na strzelankę pierwszoosobową, która charakteryzuje się prostą, dynamiczną rozgrywką, często z, nacisko-, z naciskiem na szybką akcję i brak skomplikowanych mechanik. Takie gry zazwyczaj stawiają na intuicyjne sterowanie, szybkie tempo, oferując satysfakcjonującą akcję bez zbędnych zawiłości, czyli charakterystyczne cechy to szybka akcja, proste zasady, brak skomplikowanych mechanik, nacisk na strzelanie, dostępność dla każdego. No i tutaj przedstawicielami są Call of Duty, Battlefield, Doom. No jest tych kurczę belek gier mnóstwo, moi drodzy. W dzisiejszym materiale właśnie sobie porozmawiamy o pewnej kwestii, która się pojawiła pod filmami. Wiele osób mówi, że jest zbyt szybko, że jest zbyt to, zbyt tamto, jeżeli chodzi o Battlefielda sześć. Moi drodzy, Battlefield sześć nigdy, nigdy taktycznym shooterem nie był, więc weźmy to sobie od razu na początek. Lecimy!
Czytając ostatnio komentarze, moi drodzy, muszę zacząć od tego właśnie, że czytając ostatnio komentarze, wiele osób zarzuca, że Battlefield sześć jest taki szybki, że jest taki chaotyczny, że jest to, że jest tamto. Ja rozumiem, że widzowie głównie na moim kanale są przyzwyczajeni do milsimów i oglądania taktycznych shooterów, ale tak jak, wy, tak jak wytłumaczyłem, czym jest taktyczny shooter i arkadowy shooter, to Battlefield sześć spełnia wszelkie, wszelkie, wszelkie cechy, tak, powiedzmy sobie, arkadowego shootera. I Battlefield sześć nigdy, czy Battlefield seria nigdy niczym więcej nie starała się być. Oczywiście jest niezbędny teamwork. I jak na filmach moich widzicie, tutaj z Battlefielda sześć, ten teamwork jest na tyle, na ile to możliwe. Niemożliwe jest cięcie, przycinanie, wchodzenie do pomieszczeń w sposób taktyczny czy coś, dlatego że akcja dzieje się zbyt szybko i w momencie, gdy będziemy starali się wejść, powiedzmy sobie, do jakiegoś, do jakiejś przestrzeni z krojeniem, stakowaniem ym, i tak dalej, i tak dalej, sprawdzaniem kątów, moi drodzy, to po prostu nie działa. Tak, oczywiście pewne elementy taktycznego shootera Battlefield sześć posiada, takie jak na przykład specjalizacje, takie jak na przykład dostosowanie broni, bardzo realistyczne wygląda, wyglądają y, żołnierze, y, ale, ale tu w sumie no jeszcze można pomóc koledze, podnieść go, y, można, można pomóc mu właśnie w taki sposób, gdzie na przykład w serii Arma z dodatkiem medycznym, no to trzeba było tutaj poskładać, tutaj ten, czy nawet i Grey Zone Warfare, tam już trzeba po postrzale, kolega jeszcze żyje, jest w śpiączce, trzeba zablokować mu krwawienie, dać mu stazę, zabandażować, podać krew, no to, to jest, powiedzmy sobie, spowalnia rozgrywkę, przy czym czyni ją bardzo realistyczną. Battlefield nigdy nie był grą realistyczną. Nie wiem, skąd się ludziom w głowach wzięło to, że Battlefield musi być taktyczny. Absolutnie nie musi być taktyczny, bo to zabije całą ideę Battlefielda, czyli wpadam, wyżywam się, latam helikiem, czołgiem i, i po prostu, kurczę, walczę. Nie zmuszajmy nikogo, by grał w taką, powiedzmy sobie, by twórcy gry Battlefield zrobili z niej taktyczny shooter. Od tego mamy skład Protoplastusia. Skąd się w ogóle to wzięło? Mamy Project Reality yy, również. Więc, więc to się wzięło z Battlefielda przecież, nie? Dla tych, którzy chcieli bardziej realistycznej, strategicznej, taktycznej rozgrywki. Mamy właśnie te gry. Ja uważam, że w Battlefieldzie pod tym względem nie ma nic złego. Tak, oczywiście można rzucić e, jakąś tam apteczkę, można kolegę podnieść w Battlefieldzie. To też są jakieś tam elementy taktyczności. E, można na przykład obejść e, punkt, jeżeli tu jest taki czołg i mamy możliwość obejścia, tam to inaczej rozegrać. Tak myśleć również w Battlefieldzie trzeba, szczególnie czy to tryb dominacja, czy to tryb szturm, czy to tryb podbój. Trzeba myśleć. Jeżeli mamy dobrą ekipę w czołgu, czy w heliku, czy w jecie, na pewno nam to pomoże, naszej drużynie na polu walki. Ale nie oszukujmy się, z taktycznością to nic wspólnego nie ma. Nie mamy tutaj połączenia yy, voice'owego, tak jak w składzie czy w armii, z poszczególnymi sekcjami, z dowództwem, gdzie ustalamy sposób działania, czy przenosimy się na lewą flankę, na prawą flankę, czy kontynuujemy, kontynuujemy atak, czy wycofujemy się, wciągamy przeciwnika w, w, w zasadzkę, czy organizujemy to, czy tamto. Takiej komunikacji nie ma i nigdy nie było w Battlefieldzie. Nie wiem, naprawdę dziwię się niektórym komentarzom. Najbardziej dziwią mnie komentarze tego rodzaju: ono, ty stary milsimowiec, grasz w Battlefielda. A dlaczego nie? W czym to przeszkadza? Mam czasem ochotę zagrać taktycznie, spiąć pośladki i z paroma ogarniętymi chłopakami, ze wspierającymi, po prostu, kurczę, rozegrać fajną, super rundę, w której możemy sobie na przykład w Ready or Not, Six Days in Fallujah, Grey Zone Warfare podejść do tego bardziej taktycznie. Są materiały na kanale, do których odsyłam. Żołnierze polscy grają w Grey Zone Warfare i tam zobaczycie, jak można to rozegrać, tylko że jest to już bardziej realistyczne, tak jakbyśmy to rozgrywali w prawdziwym życiu, gdzie nikt nie chce zostać postrzelonym, gdzie nikt nie chce zginąć, gdzie nikt nie chce popełnić głupiego błędu, tam się każdy ruch liczy. Battlefield nie ma z tym nic wspólnego i nigdy nie miał, więc nie mam zielonego pojęcia, skąd tego rodzaju się rzeczy biorą. Autentycznie, moi drodzy milsimowcy, stonujcie troszeczkę, stonujcie, nie spinajcie pośladów, bo jeżeli tacy gracze jak Operator Drewski, Karmakat i wielu innych milsimowych, kurczę, powiedzmy sobie, yy, ludzi, którzy są związani z tymi tytułami na co dzień. Karmakat, który robi w tej chwili swoją grę, Bellum, na którą też zapraszam, zerkajcie sobie, są materiały na kanale. Mogą zagrać Battlefielda, mogą się pobawić. Tak, jest fajniejsza komunikacja, jeżeli się komunikujesz z drużyną i, i powiedzmy sobie mówisz na dwunastej, na pierwszej, na trzeciej, na dziewiątej, mamy tutaj, tam piechota jest, czy coś, to świetnie wygląda. W Battlefieldzie też tak można. Ale nie mieszajmy tych dwóch gener, bo ja uważam, że powinny być gry Milsim, powinny być arkadowe i nie ma w tym nic dziwnego, że ja się dobrze bawię grając Battlefielda, bo czasem po prostu chcę wejść i zrobić rozpierduchę, w której to po prostu w grach Milsim czasem nie możesz zrobić, bo po prostu tak są skonstruowane. Co też jest fajne, dlatego że tak jak mówię, czasem mam ochotę na piwko, a czasem na coś mocniejszego.
I, i tak to wygląda. Więc nie, nie, nie zamykajmy się, powiedzmy, nie nakładajmy sobie klapek na oczy, bo, bo tak to nie działa. I żołnierze też, czy operatorzy sił specjalnych nie chodzą non-stop ze spiętymi pośladami, ok? Też są żarty, też są, kurczę, jakieś rozluźniacze i inne rzeczy, kurde, typu po prostu robimy pranki kolegom, yy, oczywiście poza treningiem, poza szkoleniem. I ja uważam, że Battlefield dla mnie to jest właśnie taki, taki okres, załóżmy, na poligonie, w którym to już po ciężkich ćwiczeniach, gdzie byliśmy fokus, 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 przyszedł czas na odbój tak zwany i taką po prostu zwykłą męski, taki zwykły męski bonding, czyli robienie sobie żartów, yy, opowiadanie dowcipów, głupawka i tak dalej. Trzeba czasem po prostu te zwoje rozluźnić. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że tutaj, no nie wiem, wy, wy się wypowiedzcie też, co na ten temat myślicie, bo moim zdaniem przypinanie łatki e, taktyczny shooter do Battlefielda jest po prostu, kurczę belek, jak przypinanie łatki koń wyścigowy do e, krowy na pastwisku. No, no nie ma co tutaj porównywać i nie ma co oczekiwać od tego, żeby, żeby seria Battlefield nagle w taktyczny shooter się zmieniła. A zrobiłem ten materiał, żeby po prostu parę rzeczy wyjaśnić. Może też i parę osób się dowie, czym jest taktyczny shooter, czym jest, czym jest arkadowy shooter, bo wiele osób zaczyna grać w taktyczny shooter, kupuje Squad, czy kupuje sobie Hell Let Loose, który w sumie jest takim crossoverem, ale na ten temat już rozmawiałem wielokrotnie, czy kupuje Squad czterdzieści cztery, czy Armę, bo jest piękna okładka, jest żołnierz, jest coś. No i tam nagle, kurde, jest wymagany mikrofon, nagle wymagana jest komunikacja, nagle jest wymagane od ciebie to, nagle tamto i, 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 i. Trzeba zrozumieć. Świat Milsima jest troszeczkę inny, taktycznych shooterów, świat y, arkadowy jest troszeczkę inny, na czym innym polega. Tak, oczywiście w arkadówce też może być teamplay. Tak, jak najbardziej można się zgrać z pojazdem, wsadzić, kurde, mieć desant. Ym, żeśmy, żeśmy to pokazali w trakcie streamów, dwa dni streamów, żeśmy tam to pokazali, że można też wejść, po prostu jest spawacz, jest obsada piechoty w pojeździe i, i, i tutaj, kurczę, pojazd wspiera działania piechoty, bo tak działają lekkie pojazdy, powiedzmy sobie, na polu walki. Czołg czy, czy, czy A P C nigdy nie wjeżdża pomiędzy piechotę i, i za, za linię, zawsze wspiera z pewnej odległości. No tu nie ma możliwości, żeby skomunikować się z pojazdem. Słuchaj, weź mi tutaj, kurczę, przypnij, nie wiem, wrzuć ogień na, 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 na ten choke point, kurde, tam mamy sporo wrogów czy coś. Oczywiście, jeżeli jest to ktoś z drużyny, to, to może to zrobić, ale jeżeli jest to ktoś z innej drużyny i jeździ tym pojazdem, to już jest to trudne do zrobienia, bo czatu mało kto czyta, wszystko dzieje się tak szybko, że, że ym, trudno jest coś, powiedzmy sobie, ogarnąć.
A oczywiście też doświadczeni gracze w Battlefielda wiedzą, jak obejść przeciwnika. Dobra, jeżeli tu nie mogę przejść, to tutaj przytrzymuję przeciwnika, obchodzę go z flanki, wchodzę na plecy. Tak zwane robienie plecków w Battlefieldzie jest bardzo mocne, ale to nic z taktycznym shooterem wspólnego nie ma. To jest po prostu zdrowy rozsądek i to, że ktoś ma odrobinę sprytu. Więc wytłumaczmy sobie, tak, uwielbiam milsimy. Jako były żołnierz uwielbiam, kurde, te, te bardzo realistyczne, imersyjne gry wojenne. Ale nie przeszkadza mi to w tym, by po prostu czasem się wyżyć. Wpaść, trzasnąć granatnik, złapać shotguna czy M cztery, a jeżeli przy okazji jest w Battlefieldzie szóstym, a jest zachowany ten milsim, ten, ten wojskowy, przepraszam, nie milsim, a wojskowy sznycik, czyli to jak nawet żołnierz y, pokazuje wam, spotuje czy coś, fajne są, w, w, wróg jest tam i tam, tam i tam, kurde, ten język jest fajny, wojskowy, zwróćcie na to uwagę, to też jest fajne i mi się to podoba. Tak jak mówię, ja przez bardzo długo czekałem na Battlefielda y, takiego, w którego będę mógł zagrać. Po czwórce dla mnie Battlefieldy się skończyły. I tu możecie ze mną dyskutować, podoba się wam to czy nie, że jedynka była lepsza, że piątka czy coś. Okej, to jest wasza decyzja, ilu graczy, tyle opinii. Kwestia jest taka, że dla mnie po czwórce seria Battlefield zakończyła swoją działalność, bo stracili tego ducha, nie wiedzieli, gdzie idą i co robią z grą. Najlepszym tego dowodem jest ostatnia gra dwadzieścia czterdzieści dwa. Battlefield jest po prostu okrutny. To jest jakiś żart, w którym się DICE totalnie zagubiło. I nagle odnaleźli drogę, czy do końca jeszcze tego nie wiem, bo gramy w betę. Może się wiele zmienić. Już był jakiś update do tej bety, którą będziemy grali, yy, właśnie w ten weekend. Zobaczymy, jak wyjdzie, wyjdzie w, y, pełna gra, jak to będzie wyglądało. Ja dalej mówię, żadnych preorderów. Oczywiście będę miał grę dostępną z E A, w, z E A Play Pro, z tego względu, że tak czy inaczej dzieciom kupuję Game Passa i takie inne rzeczy, więc mam po prostu tutaj dostęp. Ale czy robiłbym preorder? Absolutnie nie, dlatego że mogą coś schrzanić. Więc trzymajmy rę-, rączkę na pulsie, oglądajcie filmiki, zapraszam, zapraszam do subskrypcji, bo dalej sześćdziesiąt procent z was ogląda filmy, wraca na kanał, a nie subskrybuje. No nie wiem, o co w tym chodzi. Yy, I oczywiście też chciałbym zapewnić wszystkich moich drogich milsimowców, że Milsim nie zniknie z tego kanału. Nie będzie Battlefield grą przewodnią. Wszystko, wszystkiego będzie porówno. Będzie i Hell Let Loose, będzie i Squad, będzie i troszeczkę Army trzy, nie Army Reforger, nie, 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 mi się ta gra nie podoba, ale o tym, o tym już, już mówiłem kiedy indziej w materiałach. W każdym razie wolę Armę trzy, no i czekam na Armę cztery, wiem, wiem, poczekam. Ja jestem cierpliwy.
Na Battlefielda czekałem ponad dziesięć lat. Więc jak wiecie, jestem cierpliwy. Słuchajcie, ode mnie to już, to już tyle. Aha, jeżeli chodzi o skład, moi drodzy, ja wiem, będzie skład. On nigdzie nie zniknął, tylko czekam na nowy update na Unreal Engine pięć i wtedy będziemy grali w składzie. W składzie też czasem nie jest tak taktycznie i też nie jest czasem tak milsimowo, szczególnie przy eventach takich jak darmowy weekend czy jakaś wielka promka. Na serwerach robi się straszny, straszny syfik. Więc może, może e, powiedzmy sobie, to, że wejdzie dobry Battlefield, to też sprawi, że te osoby, które ze skład robiły Battlefielda, pójdą grać Battlefielda i będą się tam wyżywały, a będą przychodziły do skład, powiedzmy sobie, z taką, z takim innym nastawieniem, że no tutaj chcę troszeczkę bardziej taktycznie e, pograć. Tak jak powiedziałem, moi drodzy, dla każdego coś innego i nie ma znaczenia. Jeden lubi blondynki, jeden lubi brunetki, a i czasem ruda też jest fajna, nie? Słuchajcie, tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.